Cześć kochani! Jako że fascynuję się tematem porodu, poród to jest moje hobby, poród to jest moja pasja i w tym momencie niesamowicie się cieszę, że mogę po raz trzeci tego doświadczyć. Niestety po komentarzach bardzo często widzę, że jeszcze jednak temat porodu domowego to jest czarna magia. Dlatego postanowiłam zaangażować pewną osobę do tego, aby nagrała ze mną film właśnie na temat porodu domowego. Do filmu zaprosiłam Agnieszkę. Agnieszka jest dulą i witam Cię, Agnieszko. Chciałabym, abyś nam troszeczkę opowiedziała o sobie, opowiedziała o tym, kim jest dula i może o tym, co skłoniło Cię ku temu, aby dulą zostać. Jak również słyszałam, że napisałaś książkę na temat porodu domowego. Może możesz się podzielić z nami. Proszę, powiedz coś o sobie.
Cześć, nazywam się Agnieszka Plutek -Szkaradek, jestem dulą i założycielką Polskiej Szkoły Rodzenia w UK. Pracuję z polskimi parami od ponad 3 lat. Jestem również autorką książki Poród zaczyna się w głowie. I jestem dzisiaj tutaj z Wami po to, aby porozmawiać, trochę podzielić się wizją, moją wizją na temat porodu domowego. Jak to się stało, że zostałam dulą i w ogóle może kto to jest dula? Najprościej mówiąc, dula jest to niemedyczna położna, czyli taka osoba, która wspiera pary, wspiera kobietę rodzącą w drodze dorastania, dojrzewania do macierzyństwa, do rodzicielstwa. Wspiera w okresie ciąży, porodu, połogu, ale również może wspierać w późniejszych chwilach. Dula wywodzi się ze słowa greckiego i tak naprawdę w takim bardzo dosłownym tłumaczeniu oznacza służącą, czyli naszym zadaniem jest zrobić to wszystko, aby odciążyć kobietę rodzącą od tego, czym tak naprawdę w tym momencie nie musiałaby się zajmować. Czysto teoretycznie można powiedzieć, że dula zajmuje się wsparciem emocjonalnym, choć tak naprawdę my wykonujemy cały ogrom pracy fizycznej. Począwszy od prowadzenia ciąży, uśmierzania bólu na przykład w kręgosłupie, w miednicy, poprzez masaże. Prowadzimy również tak kobietę w czasie porodu, aby jak najwięcej uśmierzyć jej bólu związanego właśnie ze skurczami. Jak to się stało, że zdecydowałam się zostać dulą? To była trudna i długa droga. Teraz z perspektywy czasu myślę, że bardzo piękna. Stało się tak, gdy Sama doświadczyłam bardzo trudnego porodu, który zostawił swoje piętno w postaci zespołu stresu pourazowego. Podczas terapii, podczas leczenia zaczęłam odkrywać piękno porodu na nowo, a później zachłysnęłam się tym tematem bardzo, bardzo dogłębnie i nie wyobrażałam sobie już innej drogi, jak właśnie takie wspieranie par w drodze do głównie szczęśliwego porodu. Moja droga potoczyła się trochę przez Europę, ponieważ zaczęłam jeszcze mieszkając w Polsce. Ukończyłam kurs na instruktora szkoły rodzenia w Warszawie przy szpitalu na Żelaznej, a później wyemigrowałam do Wielkiej Brytanii, gdzie kontynuowałam swoją edukację i tutaj ukończyłam kurs właśnie na dule. To są tylko papierki. Tak naprawdę dają one uprawnienie do pracy, ale nie powodują, że jesteś jeszcze dulą. To, żeby być, czuć to, jakim jesteś i jak wspierasz pary, to jest bardzo długa droga i trzeba ją niestety wykonać. Stety, niestety, ja uważam, że stety, bo ciągle się czegoś uczymy samemu i poprzez takie wzrastanie, czytanie ogromu książek, zresztą widzicie za mną, to jest tylko część książek ciążowo-porodowych, które zdążyłam już przeczytać. To jest takie wzrastanie i ciągłe szkolenie się, ciągłe poszukiwanie czegoś nowego, czegoś lepszego, bycie bardzo blisko natury. Przede wszystkim doula od położnej różni się tym, że my nie mamy uprawnień medycznych, to znaczy nie możemy podać żadnego leku, zdiagnozować kobietę, żaden taki medyczny sposób nie wypełniamy dokumentacji. Dlatego mamy czas i przestrzeń, aby zatroszczyć się o emocje i o te naturalne sposoby, które chyba warto wykorzystać, zanim sięgniemy po sposoby farmakologiczne. Ale żeby je znać, żeby umieć je zastosować w praktyce, no to tutaj potrzeba już troszkę czasu, żeby się z nimi oswoić, żeby je poznać i żeby czuć się w nich po prostu pewnym. Zostałam dulą po to, żebyś Ty mogła urodzić w zgodzie ze sobą. Także tyle o mnie. Cieszę się, że mogę być dzisiaj z Wami. Mam nadzieję, że to spotkanie, ten wywiad będzie dla Was bardzo owocny, bardzo pomocny. Ja ze swojej strony już na dzień dobry zapraszam Was na moją stronę www.książkaoporodzie.co.uk. Tu właśnie sobie możecie zakupić książkę Poród zaczyna się w głowie, a ja zapraszam Was serdecznie na wysłuchanie tego, co mamy do powiedzenia na temat porodu domowego.
Dobrze, więc może teraz opowiesz nam troszeczkę o porodzie domowym.
O porodzie domowym mogłabym rozmawiać godzinami. Tak naprawdę jest to temat rzeka, ale też temat taki trochę konik, bo odkryłam go stosunkowo całkiem niedawno. Niecałe, już sorry, przepraszam, ponad 4 lata temu, kiedy sama doświadczyłam takiego porodu w domu z naszą najmłodszą córeczką i przygotowywałam się do niego tak naprawdę już na etapie pracy terapeutycznej po porodzie z synem. Żeby móc poczuć się bezpiecznie w porodzie, w jakimkolwiek porodzie, już nie tylko w domowym, ale w jakimkolwiek porodzie, to przede wszystkim trzeba ten poród trochę poznać i go zrozumieć. Czy my się go boimy, czy się nie boimy, to jest jakby już druga kwestia, bo najczęściej boimy się tego, co jest dla nas nowe, nieznane, z czym nie mamy doświadczenia, nie wiemy, o co w tym chodzi. Więc jest to taki moment w naszym życiu, poród, do którego się przygotowujemy za każdym razem na nowo. Ja się przygotowałam dopiero za trzecim razem. Ty możesz mieć szansę przygotować się już do swojego pierwszego porodu, zrozumieć, o co w nim chodzi, jak pracują hormony, co jest w tym porodzie najważniejsze i po prostu przeżyć go po swojemu. Jako osoba z branży położniczo-porodowej można powiedzieć o porodzie domowym to, że on daje kobiecie niezwykle niewyobrażalną siłę i moc. Jest to takie doświadczenie, które zostaje z nami już do końca życia i warto, aby było ono pozytywnym wspomnieniem. Poród domowy jest tak naprawdę porodem bardzo fizjologicznym, porodem naturalnym, w którym nie ma żadnych interwencji medycznych, w którym działają prawa natury, działa grawitacja, kobiety przyjmują bardzo intuicyjne porody, wydają z siebie intuicyjne dźwięki. To jest poród, w którym one po prostu czują się bezpiecznie. Bo żeby zdecydować się na poród domowy, to ty musisz czuć się bezpiecznie. Jeżeli masz jakiekolwiek minimalne obawy, że to jednak może nie do końca jest droga dla ciebie, to w takim porodzie prawdopodobnie wtedy uwolni się coś, co zablokuje twoje ciało i ten poród na przykład na kilka godzin albo spowoduje transfer do szpitala. Także żeby rodzić w domu, to ty musisz być w 100% pewna, czuć to, że to jest dla ciebie dobra droga. Takim przykładem są też na przykład kobiety, które otaczają się ludźmi, którzy tego porodu nie rozumieją, którzy będą ją straszyli, którzy będą odwlekali tą decyzję o porodzie domowym. Jeżeli jesteś podatna na takie osoby i one potrafią zachwiać twoje poczucie bezpieczeństwa, to to również jest dobry moment, żeby przemyśleć, czy ja już jestem do tego porodu w domu gotowa. Bo tak jak brzmi tytuł mojej książki, poród zaczyna się w głowie. Brzuch, macica, krocze wykonują swoją pracę, fizyczną pracę, ale to, co się dzieje w porodzie, wszystko przetacza się w naszej głowie. Więc odpowiednie przygotowanie do porodu domowego zaczyna się tak naprawdę jeszcze przed zajściem w ciążę. Jeżeli już wtedy czujesz, że to jest ten dobry moment, ten kierunek, w którym chcesz podążać, w którym chcesz urodzić, to tak najbardziej to jest ten moment.
No dobrze, w takim razie teraz może odpowiesz nam na pytanie, które pada wręcz notorycznie na moich social mediach. Mam tutaj na myśli, czy oby poród domowy jest bezpieczny, czy poród może w szpitalu jest bezpieczniejszy. Wiem, że wiele kobiet ma takie obawy, a ja jako osoba, która troszkę, kilka książek przeczytała na temat porodu domowego, znam odpowiedź i wiem, że często kobiety są w błędzie. I oczywiście chciałabym, żebyś powiedziała tutaj o zdrowej ciąży, o zdrowym porodzie, a nie o ciąży, która ma jakieś komplikacje.
Czy ja uważam, że tylko poród w szpitalu jest bezpieczny, a poród w domu to jakaś fanaberia i ogromne niebezpieczeństwo dla rodzącej? No nie, właśnie całkiem odwrotnie. Zdecydowanie porody domowe są dużo bezpieczniejsze dla kobiety i dla dziecka. Z bardzo prostego powodu. W tych porodach jest mniej ingerencji medycznych, a każda ingerencja medyczna rozpoczyna kaskadę interwencji, które w konsekwencji mogą doprowadzić do porodu albo kleszczowego, albo przez cesarskie cięcie. Musimy sobie zdawać sprawę z tego, w jaki sposób wpływa medykalizacja na naturalny przebieg porodu. Musimy wiedzieć, co się wydarzy po, jakie są konsekwencje podania sztucznej oksytocyny, co się wydarzy po podaniu znieczulenia zewnątrzoponowego, tak zwanego epiduralu. Jeżeli my nie mamy tej wiedzy i liczymy tylko na to, że jak trafimy do szpitala, to tym porodem będzie kierowała położna lub lekarz, no to możemy się nieźle rozczarować, bo rzeczywiście oni nim pokierują, ale według tego, co oni myślą i czują. A w porodzie czujesz ty. Żadna położna, żaden lekarz, żadna doula, czy nawet swój partner nie będzie czuł lepiej porodu niż ty. Ty masz intuicję, ty masz kobiecą moc, ty wiesz, co się z tobą dzieje, ty czujesz twoje dziecko i wiesz, czy jesteście w danym momencie bezpieczni. Na takie emocje, takie uczucia trzeba się trochę otworzyć, trzeba poszperać trochę w swojej głowie, uleczyć rany emocjonalne, które mogły być jakieś z przeszłości, z dzieciństwa. W szpitalu jest zupełnie inna atmosfera. Tam jest ostre światło, ostry zapach, taki typowo szpitalny, Dla mnie bardzo nieprzyjemny. Są nowe, nieznane twarze, dźwięki. Tutaj na Wielkiej Brytanii, na emigracji do tego dochodzi język, z którym my się nie czujemy do końca komfortowo. Nawet jeżeli płynnie rozmawiamy po angielsku, to i tak zawsze to będzie dla nas język obcy. W domu mamy zupełnie inne warunki. Jesteśmy na swoim terytorium, w swojej florze bakteryjnej, tej pozytywnych kulturach bakterii, które bardzo pozytywnie wpływają na nas, ale też na dziecko. Jesteśmy wśród swojej pościeli, w swoim łóżku, w swojej wannie. Jemy kiedy chcemy, pijemy kiedy chcemy, przytulamy się, całujemy. Ja bardzo doświadczam takich różnic pomiędzy porodem szpitalnym a porodem domowym, zwłaszcza w podejściu mężczyzn. Jednak w porodzie domowym mężczyźni są dużo bardziej otwarci i tacy skorzy do przytulania żony, do całowania, do takiej bliskości niż w porodzie szpitalnym. Tam się jednak krępują nawet pocałować namiętnie swoją wybrankę. I to jest bardzo istotne, bo w momencie, kiedy dochodziło do zapłodnienia maleństwa, to tak naprawdę nikt Wam nie przeszkadzał i tamte emocje, zwłaszcza oksytocyna i endorfiny, działały po prostu naturalnie. I dokładnie to samo się powinno zadziać w porodzie. Jeżeli my się wstydzimy pokazywać swoje emocje, wstydzimy się przytulić, wstydzimy się pocałować przy kimś, no to te hormony nie będą pracowały dokładnie tak, jak mogłyby pracować. Także z mojego doświadczenia, z mojej opinii, możecie wywnioskować, że ja uważam, że porody domowe są dużo bezpieczniejsze niż porody szpitalne. I wiem, zaraz tu padnie takie magiczne pytanie, a co jeśli coś się stanie? No ale co to jest to coś? Dziewczyny, co to jest to coś? Co masz na myśli mówiąc to coś się stanie? Najczęściej komplikacje w porodzie występują wtedy, kiedy coś w nim zostało wcześniej zaburzone. I tutaj polecam już po prostu udział w szkole rodzenia albo otaczanie się literaturą okołoporodową, która bardzo dokładnie to wyjaśnia, co się w tym porodzie może wydarzać, kiedy zaczynamy w nim, kolokwialnie mówiąc, grzebać. Także zapraszam Was bardzo serdecznie do korzystania z różnych form edukacji przedporodowej. Znajdziecie na 100% odpowiednie miejsce w sieci, które będzie sprzyjało temu, żeby tam się poczujecie dobrze, poczujecie się bezpiecznie. Ja zapraszam oczywiście do siebie, no bo co bym mogła teraz innego powiedzieć. Jeżeli macie ochotę, skorzystajcie z bloga, na przykład na stronie Polska Szkoła Rodzenia co.uk i jest baza wiedzy, w której znajdziecie mnóstwo informacji o ciąży, o porodzie, o badaniu noworodka, o karmieniu piersią. Bardzo dużo artykułów, bardzo merytorycznych i przystępnie napisanych.
Dobrze, i myślę, że tutaj zakończy się część pierwsza, ponieważ nasza rozmowa troszkę będzie trwać. Na kolejną część zapraszam Was za tydzień. I dziękuję Ci bardzo, Agnieszka, że zdecydowałaś się wystąpić na moim kanale i opowiedzieć troszeczkę moim widzom i myślę, że też nowo przybyłym, ponieważ ten temat będzie wzbudzać coraz większe zainteresowanie i prawdopodobnie w przyszłości, w niedalekiej przyszłości być może na ten film natrafi większa ilość kobiet.
I kończąc już dzisiaj nasze spotkanie, z całego serca Wam dziękuję za to, że byłyście tutaj z nami, że wysłuchałyście, co mi w duszy gra, że mogłam się podzielić z Wami moimi przemyśleniami na temat porodu domowego. Te wszystkie przemyślenia są zawarte w książce Poród zaczyna się w głowie. W książce, która jest aktualnie dostępna w przedsprzedaży na stronie www.książkaoporodzie.co.uk. Także znajdziecie ją bezpośrednio. Można kupić ją płacąc w złotówkach lub w funtach. Nie ma problemu. Książka jest w przedsprzedaży, co oznacza, że taką drukowaną wersję dostaniecie najpóźniej przed świętami Bożego Narodzenia. Ja, korzystając z okazji, chciałam Wam bardzo jeszcze podziękować za to, że chcecie wiedzieć więcej, że chcecie być świadome, że chcecie zrobić coś innego, niż dzieje się tak po prostu powszechnie na porodówkach. To, co dajecie swojemu dziecku teraz, na 100% zaowocuje w przyszłości. Każde ziarenko zasiane z miłością będzie kiełkowało miłością dalej. Także dziewczyny, trzymajcie się cieplutko. Zapraszam Was do mnie na różne moje strony, do kontaktu ze mną na konsultacje, jeżeli chcecie, lub na naszą szkołę rodzenia. Prowadzimy ją również online. Wiecie, gdzie mnie szukać, wiecie, gdzie mnie znaleźć. Ja myślę, że każda z Was jest w stanie urodzić dokładnie tak, jak sobie tego życzycie. Pozdrawiam Was serdecznie, Wasza doula Agnieszka Plutek-Szkaradek. Pa, pa!